Nowy rok nie zaczął się dla leszczyńskiego szpitala dobrze. Z początkiem stycznia lecznica straciła kontrakt na 16 swoich poradni specjalistycznych. NFZ część usług zakontraktował z prywatnymi lecznicami. Niektóre poradnie, jak na przykład onkologiczna, znajdują się w ogóle poza Lesznem. Wczoraj po południu NFZ ogłosił nowy konkurs. Dyrekcja szpitala dziś nie kryła, że bardzo liczy tym razem na powodzenie swoich ofert.
To, na co czekaliśmy, a więc, że konkurs zostanie ogłoszony ponownie, stało się wczoraj w godzinach popołudniowych faktem. W tej chwili trwają prace przygotowawcze. Do 23 mamy czas na złożenie ofert.
W tej chwili w szpitalu w Lesznie działa zaledwie część poradni. Pracownicy pozostałych tkwią w zawieszeniu, ale dyrekcja zapewnia, że nie podejmuje na razie żadnych działań związanych z ich etatami.
Pracownicy, część skorzysta z urlopów, część została oddelegowana do pracy w oddziałach, także żeby tam z kolei pracownicy mogli pójść na urlop. Także w tej chwili szpital pracuje normalnie. Te poradnie, które aktualnie nie świadczą usług dla pacjentów w ramach umowy z NFZ-em, czekają na pacjentów.
Szacujecie w jakikolwiek sposób straty, które powstaną?
Tak, liczyliśmy z tym, że proszę zwrócić uwagę, że czytając wczoraj wieczorem materiał z funduszu, tę informację funduszu, widać, że w niektórych poradniach, mimo że one będą podejmowały, mam nadzieję, tu w szpitalu swoją działalność od 10 lutego, liczba punktów, pieniędzy, którą fundusz przewiduje, jest dokładnie taka sama, jak była od początku roku. W związku z tym, jeżeli my ten kontrakt wykonamy, to można powiedzieć, że te pieniądze do nas wrócą. Także o takiej czystej stracie, gdyby one by, nie można mówić, gdyby fundusz przeznaczył mniej pieniędzy niż, nazwijmy to, w tym pierwszym konkursie z mocą od 1 stycznia, no to o 1/12 i jeszcze te 10 dni bylibyśmy fizycznie w stracie.
Ogłoszony wczoraj przez Narodowy Fundusz Zdrowia nowy konkurs dotyczy m.in. onkologii, reumatologii, neurochirurgii, chirurgii onkologicznej czy nefrologii dla dzieci. Wyniki tego postępowania znane będą dopiero po 6 lutego.